Ja jestem za Ukrainą.
Ukrainą, za Polską, ale i tak trzymamy razem.
Choć Francuzi ściągnęli na mecz Polski z Ukrainą wzmocnione oddziały policji, dla większości kibiców z obu krajów był to zdecydowanie mecz przyjaźni.
Mogę jej dać tą wygraną, ale fajnie by było, jakby Polska wygrała.
Z Ukraińcami można powiedzieć, że jesteśmy braćmi.
Вся Україна буде вболівати за польських, щоб ви виграли в фіналі, окей?
Tego popołudnia w Marsylii prawdziwe emocje były na stadionie. Strefy kibica od początku turnieju przeżywają frekwencyjny kryzys, co potwierdził nasz mecz z Ukrainą, choć nawet tu można było znaleźć niezwykłych kibiców biało-czerwonych.
I'm support France, but I support Poland too, because I know Polish people and I love Robert Lewandowski, you know, and I love Arkadiusz Milik.
Marazm w strefie kibica pogłębiła nie najlepsza gra Polaków. Twitter aż uginał się od ironicznych komentarzy ekspertów.
Adam Nawalka zmienił aż czterech piłkarzy z podstawowego składu. Chciał popróbować, chciał dać szansę niektórym zawodnikom, między innymi Piotrowi Zielińskiemu, i to on chyba najbardziej zawiódł, czego takim dobitnym dowodem była zmiana już po pierwszej połowie tego piłkarza. No, szwankowało to ustawienie cztery dwa trzy jeden, który, którego już kiedyś próbowaliśmy, jednak najlepiej czujemy się w systemie cztery cztery dwa. To było również widoczne, gdy na boisku pojawił się Jakub Błaszczykowski.
Specjaliści swoje, a po meczu kibice i tak wiedzieli swoje.
Jesteśmy bardzo zadowoleni.
To jest niesamowite uczucie być na takim meczu, doznać, to jest, to jest nie do opisania.
Ważne zwycięstwo, wszedł Kuba, mamy prawdziwego kapitana w sercu na boisku.
Ciekawe widowisko.
Elegancja Francja, no kurde, więcej nic nie mogę powiedzieć.
To jest uczucie...
Polska! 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 Polska!
Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasza Polska gra.
Jak będzie w jednej ósmej finału ze Szwajcarią?
Ten był kulawy mecz, więc następny będzie bardzo dobry, na pewno. Przechodzimy do ćwierćfinału.
To był biało-czerwony wieczór w Marsylii, choć nie obyło się bez incydentów.
Tylko z policją oczywiście francuską, którzy prowokowali zamieszki, rzucali granaty w nas. Yy, te, jakie one się były? Nie wiem. Jakieś granaty hukowe, normalnie tutaj kolega gazem dostał. O, zobacz, co się stało, patrz, kolega dostał kulką tutaj, drugi tu w ramię. Tak policja francuska traktuje kibiców, proszę bardzo.
To nie był najlepszy mecz biało-czerwonych, ale może czasami trzeba być jak Niemcy, postawić skuteczność ponad piękno. Po raz pierwszy od trzydziestu lat Polacy awansowali z grupy w turnieju mistrzowskim. Po raz pierwszy w historii z Mistrzostw Europy. To był piękny polski wieczór. Z Marsylii, z biało-czerwonej, rozradowanej Marsylii, Marcin Wyrwał, Onet.